Ewa Minge zrobi sobie pierwsza operację plastyczna, mówi, zamierza poprawić i ile to kosztuje. Ewa Minge, pięćdziesiąt sześć litrów, przez lata była podejrzewana o operacje plastyczne, mimo że jak mówi, nigdy z nich nie korzystala. Według niej jej zmiany rysów twarzy to kwestia wrodzonego niedorozwoju watroby. Znana projektantka jednak zmienila swoje podejście do poprawiania urody. Wkrótce podda się zabiegowi odmladzajacemu i wprost przyznala, ile to kosztuje. Ewa Minge napisała niedawno powieść Gra w ludzi, w której nie zostawia suchej nitki na świecie mody i opisała zagrożenia, jakie czyhają na młodych ludzi w tym chwilami brutalnym biznesie. Projektantka w rozmowie z Faktem przyznala, że sama pracując w modowym światku, dostała niemoralna propozycję opiewająca na dwieście tysięcy dolarów. Teraz Ewa Minge wróciła do tematu swojej urody, bo przez lata musiała zmagać się z przykrymi komentarzami dotyczącymi jej wyglądu i sugestiami, że jest ofiara nieudanych operacji plastycznych. Teraz rzeczywiście chcę coś w sobie zmienić. Zamierzam zrobić sobie lifting twarzy. Lifting odmladzajacy. Kończę w tym roku pięćdziesiąt sześć lat i doszłam do wniosku, że to jest najwyższy czas, żeby fakty dogoniły legendę, zwierzyła się w rozmowie z serwisem Plotek. Chciałabym tylko zlikwidować oznaki upływu czasu. Dlaczego? Bo chcę. To jest mój pomysł na życie, dodała. Ewa Minge o narkotykach w showbiznesie. Czasem przyjaciel poda kreskę i pojawia się ulga. Ewa Minge była u wróżki. To był przypadek. Jej życie może się zmienić. Ewa Minge pokazała, co choroba zrobiła z jej twarza. Człowiek jest ulomny, a piękno umowne.